Ej, wszyscy mówią, aby dla urodzin Patiego. Aby, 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 aby.
Movie. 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 Movie.
Aby mówi dla wszystkich. Obchodzimy dziś Patiego urodzinki. Uncle Bao, a Patty kocha tylko cipki oliwki.
Wszyscy mówią aby, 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 aby.
Mówi. Wszystkiego najlepszego sto lat. Patiemu ponoć kręcimy gibona, pokręcili, bo w ekwipunku tylko lówka i lotka. Aby, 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 aby.
Jak on to ukręci, nie wiem. Lecz lotkę nabije mu pewnie. Aby.
Każdy w jakiś sposób powinien uczcić urodziny Patiego.
Zatem
Dla każdego niepijącego lub niejarającego
będziemy zmuszeni do zastosowania środków przymusu bezpośredniego.
za odsłuchanie naszej urodzinowej piosenki
Z góry dziękujemy.